Siemka. Dzisiaj pokażę wam, jak będę palił papierek po lodzie Ekipy, na który mnie było stać. I zobaczymy, czy on się zapali. O, jak ładnie się pali. Ho, ho, ho. Ale jestem bogaty, bo mnie stać, a was nie. Ale śmierdzi, obrzydliwy. Fuj. Ale obrzydliwy. Pięknie, cierp, cierp, ekipo. Ale ekipa, ha, ha, ha. Czemu to się nie chce tak palić fajnie? Patrzcie, jaki już jest spalony. Już nic prawie nie zostało po nim. Jeszcze trochę zostało. Ale badziew. Sam się pali. Ale śmierdzi. Obrzydliwy. Patrzcie, jak się pali. Ale skwierczy. Bo mnie stać na to, a was nie. <laughs> Bo jesteście za biedni, jesteście kitami. Kitami jesteście. A ja mogę sobie takie coś palić. Ekipa. O, i po ekipie. Niech się jeszcze dożarza tutaj, o. Jak ładnie. Już prawie nic nie zostało po nim. <laughs> Ale fajne. Ekipa. Patrzcie, co po nim zostało. Prawie nic. Do widzenia.